Cześć, witajcie w Dragonheir Silent Gods. No słuchajcie, jesteśmy u Harpii, Grave of Venom, poziom 9. No i tutaj taka drużyna, powiedzmy, że jeśli chodzi o bohaterów, to w miarę free to play, bo jedyna legenda Ardreth była w tej fuzji zeszłosezonowej. No jeżeli chodzi o artefakty, to mam tutaj trzy legendarne artefakty, te, które zawsze chciałem mieć, więc tu już jest troszeczkę gorzej, ale myślę, że tutaj można popróbować zamienić je w jakiś sposób też na odpowiedniki epickie, czyli za Witch's Remain będzie koronka, za Hourglass będzie ta lampa Aladyna, która też ma Accuracy na sobie. No i ten artefakt to tutaj dać coś takiego, co by wzmacniało samego Gariusa. Już 1 do 1 nie da się, znaczy pozostałe też może nie są 1 do 1, ale takiego epickiego odpowiednika nie ma. Natomiast jak sobie zobaczycie, no moja drużyna jest dopiero na 90 poziomie, no 92 i tam co mogę, to podciągam. Jeżeli chodzi o skille, ich ustawienie, no to tylko jest ustawiona Sigrid z Voreszem, bo Voresh rzuca Decrease Penalty, a wtedy Sigrid atakuje. No i Voresh rzuca też swoje oczywiście debuffy, więc no zobaczmy, jak im pójdzie. Tutaj to pierwsze ustawienie było takie, że w sumie na Ardreth, która jest tylko 90 poziomie, ona jest tutaj narażona na pierwszy atak Harpii i jest głównym celem, więc oczywiście jeżeli macie więcej potek z experience'em, no to sobie być może w ten sposób też można zniwelować braki w tych legendarnych artefaktach i zaatakować tutaj rzeczywiście silniejszą drużyną. Ale tak jak tutaj na początku zwróciliście uwagę, Frurbath był w środku między Ardreth i właśnie Gariusem. To oczywiście oni i tak tu są skupieni w tym jednym miejscu, ale ten, no powiedzmy, totem leczący Frurbatha obejmuje przynajmniej tych tanków tutaj, tych, którzy są obok niego, bo oczywiście już nie sięga do Voresha i Sigrid, którzy są tam w dalszej linii. No i tutaj jest odmiana w tym sezonie też taka, że Harpia może taki wypad w tylne szeregi się wybrać, zaatakować właśnie albo Woresza, albo samą Sigrid, więc oni jakby nie mogą być też tacy do końca delikatni. No, ale póki co drużyna, która ma jedną legendę, którą można było sobie zrobić, o właśnie to jest ten atak na Sigrid. Legendę, którą można było sobie zrobić w zeszłym sezonie, tutaj w sezonie drugim, gdzie już było na pewno łatwiej tą fuzję wykonać niż sezon pierwszy, gdzie przynajmniej większość osób, a chociaż te grające free to play miały ograniczone zasoby, więc tutaj Ardref, mam nadzieję, że udało Wam się zrobić. No i epiki plus oczywiście niezawodna Sigrid jakoś sobie na tym dziewiątym poziomie póki co radzą. No i tak jak mówię, nie są wciągnięci wcale na setny poziom. Mają oczywiście już negatywne runy na sobie. Jeszcze raz wyświetlę na koniec walki, co oni tam rzeczywiście mają. Więc no ale to jest też już dziewiąty poziom Harpii i no poniekąd ten dziewiąty poziom jest rzeczą oczywistą, że jest mocniejszy niż pozostałe, ale też odnoszę wrażenie, że to stopniowanie tych poziomów jest no właśnie nierówne na tym ostatnim poziomie. To znaczy siódmy jest trochę trudniejszy od szóstego, ósmy jest od siódmego, ale dziewiąty jest już znacznie trudniejszy w tych dungeonach od ósmego. Ten poziom jakby takie mam wrażenie, że tak się mniej więcej kształtuje. Więc drużyna całkiem myślę, że przystępna. Artefakty, no to tak jak mówię, są do zniwelowania poprzez epickie i poprzez też pewnie wyższy poziom czempionów. No ja w tej chwili nie mam ani chlebków, ani specjalnie właśnie potek tych z doświadczeniem, żeby troszeczkę jeszcze podnieść tą drużynę wyżej, ale no, na tą chwilę radzą sobie całkiem przyzwoicie. Za chwilę ten być może ostatni wisp, ten duszek okrągły padnie, już całe siły będą skupione właśnie na samej harpii, więc tu zacznie jej jeszcze mocniej tego zdrowia ubywać. No, walka oczywiście jest też taka, no jak widzicie, troszeczkę trwa, bo to jest ciągle jeszcze epicki sprzęt na bohaterach, nie jakiś legendarny, no ale już właśnie taka opcja, aby rzeczywiście ten legendarny sprzęt zdobywać, co jakby nie należy nadużywać, no bo są też inne rzeczy tu do zdobycia, a jeszcze zostało sporo czasu do tych podwójnych szans na sprzęt legendarny, który akurat u mnie rzeczywiście na serwerze będzie no przynajmniej za kilkanaście dni, jeśli dobrze pamiętam. No jeszcze jeden wypad tutaj Harpii, tym razem na Woresza. No i jest ona praktycznie też właśnie często tutaj pod wpływem decrease ataku ze względu właśnie na albo Woresza, albo nawet na samą Sigrid. No i rzeczywiście pociągną tutaj, widzę, niemalże do końca regulaminowego czasu. Ok, no to skończyli. Mamy 5 elementów tych dokładnie tego materiału, że złote artefakty legendarne można wytwarzać. Tu też oczywiście na tym poziomie możemy mieć szansę przynajmniej na te mityczne tutaj elementy ekwipunku. Zobaczmy jeszcze, jak wyglądają tutaj polecane line-upy, więc o, tu jest chyba taka dokładnie podobna drużyna, tylko na wyższych poziomach, jak ja użyłem. Ale tak jak widzicie, no to jednak większość używa tutaj no, mocno tutaj inspirowanych postaci. Albo, a no tu też Elminster też był do pozyskania i tutaj Ice Blast atakuje, więc opcje jakieś tu rzeczywiście są. Ta akurat drużyna wydawała mi się taka rzeczywiście najbardziej przystępna i ten 9. poziom został zdobyty. Więc jeszcze tylko zgodnie z obietnicą dla przypomnienia, tak to mniej więcej wygląda na Sigrid ten artefakt tego sezonowy epicki, bardzo, bardzo fajny artefakt. No i tutaj tak mniej więcej oni są zbudowani. Ok, no to mam nadzieję, że w miarę szybko do tego 9. poziomu dotrzecie i będziecie mogli tutaj ten legendarny sprzęt farmić. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, cześć!